Dzień dobry. Dzisiaj nauki sędziego o grzeczności. Mają one miejsce w pierwszej księdze Pana Tadeusza i związane są z zachowaniem Tadeusza, który zajęty rozmową z kokietującą go Telimeną zapomniał o podkomorzankach, a jego obowiązkiem było prowadzenie umiejętnej konwersacji oraz usługiwanie przy stole. Zauważył ten nietakt zarówno sędzia, jak i podkomorzy. Swój wywód na temat grzeczności sędzia rozpoczął od tego, że w szkołach się teraz tej grzeczności nie uczy i to jest wielka strata. A grzeczność nie polega tylko na umiejętnym przyjmowaniu gości z uśmiechem, czy też stosowaniu odpowiednich gestów, czy poruszaniu się z wdziękiem. To jest grzeczność kupiecka. Grzeczność szlachecka to coś więcej. Szlachcic wie, że wobec każdego z ludzi stosuje inny rodzaj grzeczności. Grzecznością może być okazanie miłości przez dziecko swojemu rodzicowi, bądź też szacunku wobec żony, czy wobec sług w towarzystwie. To też rodzaj grzeczności. Kiedyś tej grzeczności się uczono, uczono sztuki konwersacji i na przykład w towarzystwie opowiadano sobie historię powiatu. I każdy starał się zachowywać, postępować może zgodnie z pewnymi zasadami etycznymi, moralnymi, obyczajowymi, gdyż wiedział, że nie jest anonimowy, że być może ktoś wspomni o nim w opowieści, w tej historii powiatu. To wpływało na obyczaje społeczeństwa szlacheckiego. Na moment sędzia zrobił pauzę, przestał mówić, ponieważ obserwował młodzież i doskonale wiedział, że oni nie lubią być pouczani. A zwłaszcza nie lubią, kiedy zbyt długo się na ten temat mówi. I po tej przerwie podkreślił, że bardzo ważna jest grzeczność wobec kobiet. To ona decyduje o afektach, czyli o miłości, i ona wpływa na zgodę rodów. I tutaj posłał sędzia odpowiednie spojrzenie w kierunku Tadeusza. Zaraz później wypowiedział się podkomorzy na temat mody na francuszczyznę, ale o tym opowiem już w następnym filmiku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.